Сегодня обсудим ход проведения специальной военной операции на Украине.
Dziś omówimy tok przeprowadzenia specjalnej wojskowej operacji na Ukrainie.
Основные боестолкновения российской армии, как и ожидалось, происходят не с регулярными частями вооруженных сил Украины, а с националистическими формированиями, которые, как известно, и несут прямую ответственность за геноцид на Донбассе и кровь мирных граждан народных республик.
Podstawowe bojowe zderzenia rosyjskiej armii, tak jak się i oczekiwało, odbywa się nie z regularnymi jednostkami Sił Zbrojnych Ukrainy, a z nacjonalistycznymi formacjami, które, jak wiemy, niosą odpowiedzialność za ludobójstwo na Donbasie i krew cywilów Republik Ludowych.
Кроме того, националистические элементы, внедренные в состав регулярных украинских частей, не только подстрекают их к оказанию вооруженного сопротивления, но по сути играют и роль заградотрядов.
Ponadto elementy nacjonalistyczne wdrożone są w skład regularnych ukraińskich jednostek, nie tylko aby podjudzać ich do okazania zbrojnego oporu, ale w istocie grają rolę oddziałów zagrodowych.
Более того, по имеющейся информации, и это подтверждается результатами объективного контроля, мы видим это.
Ponadto, według istniejących informacji, i to się potwierdza wynikami obiektywnej kontroli, widzimy to.
Бандеровцы и неонацисты выставляют тяжелое вооружение, в том числе системы залпового огня, прямо в центральных районах крупных городов, включая Киев и Харьков.
Banderowcy i neonaziści wystawiają ciężki sprzęt, w tym wyrzutnie rakietowe, bezpośrednio w centralnych rejonach dużych miast, łącznie z Kijowem i Charkowem, planując wywołać odwetowy ogień rosyjskich udarowych kompleksów po osiedlach mieszkaniowych.
Они планируют вызвать ответный огонь российских ударных комплексов по жилым кварталам. По сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире.
W istocie działają tak samo jak terroryści na całym świecie.
Прикрываются людьми в надежде затем обвинить Россию в жертвах среди мирного населения.
Przykrywają się ludźmi w nadziei oskarżyć Rosję o ofiary wśród ludności cywilnej. Dokładnie wiadomo, że wszystko to się dzieje z rekomendacji zagranicznych konsultantów, przede wszystkim doradców amerykańskich.
Достоверно известно, что все это происходит по рекомендации иностранных консультантов, прежде всего американских советников. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины.
Jeszcze raz zwracam się do Wojskowych Sił Zbrojnych Ukrainy.
Не позволяйте неонацистам и бандеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита.
Nie pozwalajcie neonazistom i banderowcom wykorzystywać wasze dzieci, wasze żony i staruszków w charakterze żywej tarczy. Bierzcie władzę w swoje ręce.
Берите власть в свои руки.
Wygląda na to, że nam z wami będzie lżej się dogadać niż z tą bandą narkomanów i neonazistów, która zasiadła w Kijowie i wzięła jako zakładników cały naród ukraiński.
Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Также хочу дать самую высокую оценку действиям российских солдат и офицеров.
Również chcę dać najwyższą ocenę rosyjskim żołnierzom i oficerom.
Они действуют мужественно, профессионально, героически, выполняя свой воинский долг, успешно решают важнейшую задачу по обеспечению безопасности нашего народа и нашего Отечества.
Działają odważnie, profesjonalnie, bohatersko wykonując swój dług wojskowy. Z sukcesem rozwiązują najważniejsze zadanie bezpieczeństwa naszego narodu i naszej ojczyzny.